Siemanko, z tej strony Gerd Marfa, to jak nie grać w Lola w wersji Sivir na Urfie, w wersji Sivir na Urfie na midzie, bo czemu nie? Zobaczymy, co z tego będzie. Widzicie Sivir w, w beznadziejnym full A D teamie.
Lojalność się kupuje.
I będę walczył na LeBlanc, także najprawdopodobniej jestem już martwy. Martwy szybko. Martwy szybko i martwy strasznie. Ale przysunąłem jej sku, to jakiś jest postęp. Przesunę jej drugi raz. I... Dobrze, że ona się cofa tak na po, po prostej, to...
Trzydzieści sekund do pojawienia się
Fuck, dobra. Ech, kurwa, jak ja nie cierpię LeBlanc nawet w zwykłym, a co dopiero w Urfie.
Bywać wszędzie.
A teraz będzie mi próbowała przysunąć z krzaków. Ale ja się nie dam, ja tutaj, kurwa, jestem cwańszy. Ja i moja cudowna, kurwa, zajebista Sivir.
Każdy ma swoją cenę.
Ach. Tam na topie już zabijają. Dało się nawet.
Sojusznik pokonany.
Jakimś cudem.
Pojawiły się stwory.
<laughs> Jebłem ją jeszcze, no to fajnie.
Walczę o coś, ale
No, chodź tu, chodź tu, kurwo. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, to cię dopadnę z mojego... Fuck, nie trafiłem.
Sojusznik pokonany.
Aaaa! Fuck.
Przeciwnik pokonany.
Prawie.
sama dorobiłam się tej fortuny.
Dobra. Ona na, na moje nieszczęście wróciła się po potkę, a ja nie. Ale za to beznadziejnie głupio łapie moje kół, także to jest jakiś plus. Ja się cieszę. Masz. A kurde. Ach, okej. Jak nie grać Sivir? To już wam, już wam mówię. Oh, fuck, dobra, złapała Q. Eee, przede wszystkim nie, nie trzeba mieć dwóch quintów na lifesteal. Ale to jest jedyny mój zestaw run na A D C, dlatego ja mam, gram dwa quinty na lifesteal i jeden na A D. Co jest, od razu wam mówię, błędem. Kurwa, i trzeba trochę lifehitować również, a nie zajmować się tylko tym. Tylko pieprzeniem i nakurwianiem z Q w LeBlanc. Kolejna dobra rada. Trzeba też się ruszać na boki, żeby odpalało wam się dobrze to Q, żeby ono trafiło tą cholerną LeBlanc, jak będzie wracać. Ono nie musi wam latać po prostej. Najgorsze jest to, że... O, nie cofnęła się. Myślałem, że się cofnęła. Masz, kurwa. A! Trafiłem pięknie. O! Kurwa, nie zlasthituję nic! Nic nie zlasthitowałem, jak Boga kocham. Jedno wielkie, smutne nic. A, to był klon. Smutne. Smutne, że dałem się tak głupio nabrać. Masz.
Dobra. Cóż, ale te dwa quinty na lifesteal dały mi ty tyle, że jakoś się utrzymuję na tej linii. Dobra. Wezmę sobie tarczę. Ten Kazik już zniknął, nie, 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 nie siedzi mi tutaj, co jest jakimś sporym plusem. Mam dziesięć last hitów. To, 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 jest, to jest po prostu cudowne. Mam dziesięć last hitów na A D C. Na A D C na midzie, no więc...
Kradzież już nie są martwi.
Sojusznik pokonany.
Okej, on se tam wrócił, ale ja se tutaj pieprznę.
Pokonany.
Kurwa, po prostu mistrz, mistrz last hitów Gerd Marv, naprawdę.
Na karę krzywdy.
Kurwa! Masz, kurwa.
Przeciwnik pokonany.
Masz jeszcze raz.
Dwa trupy.
Masz jeszcze raz. Masz jeszcze raz, co ci będę żałował. Masz! Ugh! No to ta linka była najlepsza, naprawdę. Dobra, to na całe Boże szczęście jest jakaś bardzo kiepska LeBlanc, ponieważ już dawno powinna mnie załatwić. Okej. Dobra, udało mi się to wylast hitować, jakiś plus. Już dawno, dawno powinna mnie załatwić. Ale tego nie robi. Z jakiegoś... Cześć. Cześć, klonie. No i zarobiła zwykła, no. Cieszę się. Dla mnie plus. Masz.
Pokonany.
Masz jeszcze raz. Nie ma tutaj, nie ma żadnego podchodzenia do farmy. Dobra, mógłbym ją jakoś tutaj wykosić, ale nie bardzo wiem jeszcze jak. A! Zebrałem. Zebrałem hit od turetu. Niezbyt mądrze. A! Kurwa!
Honor
Eee, tak to jest, jak się gra na smartcastach. Eee, mam już na B F A, ale ja se zbiorę jeszcze tą jedną linię. Dobra, niech jej się to rozbije, a ja się wrócę po B F A.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Kurwa, jak oni tłuką tego Xina, ja pierdzielę. Dawaj B F A, dawaj B F A. I sobie wezmę jeszcze jedną potkę, tak nie wiem po co.
ale złoto
Tak, bo tak. Dobra, już się tepamy.
Wróg sieje spustoszenie.
Żeby ona mi tutaj nie spuszowała i żebym ja czegoś nie stracił.
Przeciwnik pokonany.
Jakbym nie tracił wystarczająco dużo z samego faktu, że nie umiem last hitować. Dobra, mam już... Fuck. Mam już ulti. Co niestety w sytuacji na LeBlanc na niewiele mi się zda, przynajmniej na razie. Dobra, postawmy sobie tutaj warda.
Chodź tu, kurwo. Tylko się cofnij do tego. Dobra, nie cofnęła się. W ogóle gdzieś mi zginęła. Jezu, gdzie ja puszczam to Q, naprawdę. Mógłbym się odrobinkę opanować, dobra. Dobrze jest przy puszowaniu wież yy, zasuwać z W, bo to daje nam attack speed, a attack speed przy puszowaniu wieży jest bardzo przydatny. Jezu, jak mi jest zimno. O Jezu, tam na, na, na tym topie umierają bardzo smutno i bardzo źle. Dobra, ten Kazik zaraz mi tutaj będzie szedł jakoś. Ja może tam bym na niego wyszedł, bo ta LeBlanc tutaj jest. Oj! Tu jest, tu jest Jace. Tu jest Jace. Tu jest Jace i Jace mnie widzi! Nie podoba mi się to. Dobra, wracam się do tej LeBlanc. Gorzej się martwię. Dobra, sfleszował mi się, sfleszowała mi się! Jachu, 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 fla! <laughs> Mogłem pić potkę. Dobra, nie robi się tak. Ach, jestem zły. Szkoda, że ten top tak, tak, tak smutno przegrywa.
Sojusznik pokonany.
Chcę poprawić słuchaweczki, bo kurwa prawie nic nie słyszę z tej cudownej muzyczki lolowej.
Seryjny zabójca.
A, jeszcze zebrała hit od turetu, bardzo się cieszę.
Dwa trupy.
Dobra, dawaj buty.
Przeciwnik jest boski.
Kurwa, naprawdę. Naprawdę. Dobra, muszę coś tutaj... O, fuck this shit! Ile on z tego bije? O, fuck, ile on z tego bije? <laughs> I tu jeszcze jest Kha'Zix. Nie no, kurwa, owardujcie, owardujmy jakoś tą, kurwa. Oni se latają po prostu po tej dżungli i sieką. Ten Trynda sobie w ogóle nie radzi, niestety.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Fuck! Czemu nie odpaliłeś? Czy odpaliłeś już wcześniej, nie daj Bóg. To ulti. Jezu, odpalił już wcześniej. To wcześniej odpalił. O jest, o jest. Ja tutaj nie mam specjalnie podejścia do turetu, bo tutaj mi ten, ten Jace chodzi. Więc na dobrą sprawę, najrozsądniejsze dla mnie teraz jest oddać ten turet, po prostu. Poszedł smok.
Mam swoje wartości. Trzyma mnie w
Poszedł smok, bo go słyszałem. O!
Lepiej się schyl!
Dawaj, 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 dawaj! Fuck! Jest!
Serii.
Wyszło! Wyszło! Uciekam! <laughs> Dobra, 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 dobra.
Nie do powstrzymania.
Nie okiełznasz
O mój Boże, jakież to jest nerwowe. To jest coś, czego nie lubię w urfach, że one są tak bardzo nerwowe.
Eliminacja.
Ten Jace jeszcze tam jest. Dobra, ale uda im się uciec. Ja tutaj muszę się wyhealować do, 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 do fulla, dobra.
Ty zostaw mi to, idźcie, idźcie mi stąd, chłopaki. Nie potrafiliście tamten i mi to fa- farmy podpieprzacie. Dobra, ja się tutaj ubezpieczę. To chyba będzie LeBlanc, dlatego tym się nie przejmuję, bo ona jest dosyć kijowa naprawdę. Dobra, bierzemy tą wieżę. Pieprzę, że złapałem agro.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra.
Śpiewać wszędzie.
Tak stamtąd idą. Może byśmy poszli jakoś, kurwa, nie wiem.
Sama dorobiłam się tej
Coś bym tutaj wykoncypował, ale nie bardzo wiem co. Zróbmy sobie jakąś wizję. Tam jest Jace. Ale nie chce mnie zabić, mam nadzieję. Oni tutaj biorą tą wieżę i niech wezmą ją, bo tutaj nie mamy na to większych szans. E, ale ja się bym tutaj się tepnę do tej wieży. O, tu bronią tej wieży chłopaki.
Nie
Bosko.
Oczywiście musiałem, kurwa, złapać. Musiałem złapać. Tylko
Zniszczono twoją wieżę. Dwa
nie wiem, po co się odpaliłem z tym ultem. O, dobra, ten Kha'Zix, Kha'Zix, Kha'Zix z tej strony. Fuck, chujowo mi wszedł ten wart. To nie było mądre z mojej strony. Dobra, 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 dobra. Gdzie on jest? Gdzie on może być? Gdzieś mi siedzi w tej dżungli pieprzonej kutasiarz. Kurwa, muszę poprawić te słuchawki, bo nie słyszę dźwięków.
Legenda.
A, okej, zabił go.
Prawo dostosowuje do swoich potrzeb.
Dobra, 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 dobra.
Udało się.
O, zabiłem! <laughs> Przynajmniej tyle.
Zostałeś pokonany.
Eee, trochę się jolo wbiłem, ale przynajmniej zabiłem. To jest najważniejsze. Pamiętajcie, na Urfie liczy się to, żeby zabić. <laughs> Nieważne, co się dzieje. Nieważne, że dajecie ee, swoje, giniecie, kurwa, i jeszcze do, do, oni dostają pięć asyst do tego. Nie, to nie jest istotne. Ważne jest to, że wy dostaliście jednego killa. O fuck. Coś mi się myszka zjebała, dobra.
To nie kradzież.
Eee,
Pokonany.
dobra, ten Kazik zdechnie.
Pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jest tutaj. Pieprzony kutasiarz. Dobra, zdech.
Udało się zabić wroga. Sojusznik pokonany.
Który, co ja, co możecie mi wytłumaczyć, co ja robię? Bo ja, bo ja nie bardzo wiem.
Dwa trupy.
Jest tutaj ta. Gdzie ona jest? Pieprzona. Nie, ona cofnęła się do swojego W, dobra.
Ale warto pozostać.
Dobra, ja wezmę Reda.
Ach, cudowny gracz. Najlepszy. Okej. Okej, mam na infinitkę. Oczywiście, żeby gra- być mistrzami Lola, oczywiście musicie grać na polskiej wersji.
Sama dorobiłam się tego.
Okej. Eee, ten Aatrox tam coś kombinuje. Dlaczego w ogóle my tutaj siedzimy w kółko na tym midzie i nie robimy nic innego? I dlaczego ja kurwa zgarniam od razu dwadzieścia hitów na ryj?
Seryjny zabójca.
Ta Vayne gdzieś tutaj będzie... O kurwa, co tam się dzieje?
Zamiast mistrzu.
Widzicie to? Dobra, ja tam sobie przebiegnę się na ulcie po prostu. Ten już tutaj puszuje, to na spoko.
Zobaczą to niebo.
Jace jest tam, Vayne łapią. Co ty robisz?
Sojusznik pokonany.
Ty masz problem. Ja.
Sojusznik pokonany.
Naj, naj, najlepsze kurwa użycie kół. Kurwa, jeszcze mi grompa zabierzesz? Spierdalaj, mój. Kurwa, nie mam jeszcze tego T P K, ale oni tutaj wychodzą.
Ja tego nie zrobię.
Zniszczono twoją wieżę.
Chuja wafla. Co ty robisz?
Bogactwo mogę widzieć wszędzie.
No fajnie, że wpadłeś. Fajnie, że wpadłeś i fajnie, że mnie zabiłeś. Co ja zrobiłem? Dobra, Aatrox tam po... Nie, nie posieczę, kurwa. Ale on musi być kurwa na żarty, tak mnie wziął na dwa T. Na dwa Q. No trudno, wystarczy być debilem, tak jak ja. Weźmy sobie Vampsceptera. Nie wiem po co, ale weźmy. A czy nie, no muszę mieć tutaj Bloodthirstera jak najszybszego. Weź się tą LeBlanc, ona jest naprawdę gównem.
Pokonany.
Okej, zjedli i Jace'a. To mi się podoba. Ten Xin tak jakby coś tam ogarniał.
Sojusznik pokonany.
A! Zdechłem! <laughs> To jednak ma kurwa za dużą moc. Ja nie wiem, co czułem. Ale czułem w sobie moc, że mogę pokonać Vayne. Boże, Wukong is my main. I play Xin for the first time. Się nie tłumacz, człowieku, to jest tylko U R F. Jednak jak mam Wukonga! Jak mam Wukonga!
<laughs> No słuchajcie, no. Nie no, szkoda tego topa przede wszystkim. Dobra, pobiegnę się to sobie tam bardziej.
Sojusznik pokonany.
Bum! Bum! Zostawmy tutaj jakiegoś warda. Oni tam niby zasuwają. Ale ja to czarno widzę, bo właśnie tu jakiś kuta... Dobra, siekłem go.
Trzymania.
Kurwa!
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
<laughs> Nie! Czemu to ma takiego kurwa bursta i czemu to się sfleszowało tam, gdzie kurwa bym nie chciał? No i ten... On jest tak... Ile ma kurwa ten Kazik? Kolejny smok, dzięki. dziesięć sześć, kurwa dziesięć ma. On ma już prawie full builda pewnie. Nie, przesadzam.
Sojusznik pokonany.
<laughs> Ale... No Boże.
Koniec serii.
Tak jak widzicie, na pewno Sivir nie gra się w ten sposób, że się wchodzi na pałę i próbuje się zabić kurwa cokolwiek. Nie.
Jedyne, co
Stoisz grzecznie z tyłu i, i, i walisz, no. Ale grzecznie z tyłu. Dobra, sp- dobra, spróbujmy zastosować się do, do, do tego, co przed sekundą po, po powiedziałem i spróbujmy siedzieć grzecznie z tyłu. Tutaj jakiś wart i Q. Gdzie jest ta kurwa Vayne? Chuja wafla. Dobra, mam na sobie tarczę, to mi się przyda. Dobra, poszedł, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Pewien.
Dobra, poszło.
Udało ci się zabić wroga.
O, o, coś się tutaj tepa, coś się tutaj tepa. Lepiej, o fuck. Fuck! Nie udało mi się. Ach. Dobra, ciężko to będzie. Brr, ten Trynda jest tutaj to strasznie bezużyteczny. Okropnie. Wow! <laughs> So close. Ale smutek. A ta Vayne po prostu tłucze. Jak zło. Ferd banana. Nie, Trynda jest tutaj strasznie bezużyteczny. Dobrą sprawę to on nic nie bije.
Sojusznik pokonany.
Ale złoto
Zabiłbym ją chętnie, a, ale jej nie zabiję. Bo ona mnie zaraz tutaj... Dobra, poszły sobie. Oj, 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 oj. A, to jest tylko LeBlanc. Co ja robię?
Zostałeś pokonany.
Naprawdę to powiedziałem. O Boże, jestem taki beznadziejny dzisiaj. Jestem cztery osiem cztery. Sivir tam idzie. To jest nowa meta.
Ej, ale na linii szło mi nieźle. Dobra. <laughs> Ten Kha'Zix jest... <laughs> Po prostu sflashował się w ścianę.
Przeciwnik pokonany.
Ja... I on mnie kurwa kombi tutaj.
Zniszczono twoją wieżę.
On mnie kombi. Gość, który fleszuje się w ścianę, naprawdę. No Jezu, tam jest ta Vayne. Ja gówno mogę jej zrobić, no i to jest najgorsze. Nie mam, kurwa, mam sześćdziesiąt pięć farmę, co jest zatrważającym wynikiem po prostu. Dobra, kto tutaj jest? Gówno jest. <laughs> Mam sześćdziesiąt sześć farmy, ja pierdolę. Trzeba być mną. Mamy może reda? Mamy. Wiesz co, weź, weź ty go, bo ty tutaj więcej robisz. Ja wezmę sobie te. Coś tam było. Aha, tutaj jest Vayne, tutaj jest Vayne, tutaj jest Vayne.
Sojusznik pokonany.
Aha, ona gdzieś tam kurwa poleciała na Xina, nie wiem z której strony. Znowu Trynda tam zdycha.
Pokonany.
A! Nawet nikogo nie, nie kurwa nie drasnąłem tym kół. Kurwa, mogłem już...
Prawo dostosowuję do swojego.
Udało ci się zabić.
O, wieje! Zasiekałem Lulu, ale to tyle!
Sojusznik pokonany.
Dobra, Kha'Zix może zdechnie? Nie zdechnie? Nie zdechnie, kurwa. Nie, nie poddajemy się, to jest urf, na urfie się człowiek nie poddaje!
Zostałeś pokonany.
Nie, najgorsze jest to, że ta głupia LeBlanc mnie zabija. Boże, jakie to jest smutne, ta chujowa LeBlanc, która wchodziła w każde moje koło. Bo na urfie się nie poddajesz, nigdy. Urf jest od tego, żeby się nie poddawać. <laughs> Jezu, tak strasznie zasiekani. Cicho, my się tu jeszcze od tego odbijemy. Weźcie coś z tym zróbcie, co? Nie, nie zrobicie nic. No dobra, to można się było poddać.
Seryjnym zabójcą.
Wow, ładnie.
Pieniądze i znikną.
Zniszczono twój inhibitor. Sojusznik pokonany.
Dobra, oni tutaj są, kurwa. Gdzie oni się, kurwa, biegają po tym wszystkim? Możecie mi wytłumaczyć, po co oni biegają? Dobra, dwadzieścia pięć golda za darmo.
Zniszczono twój inhibitor. Udało ci się zabić wroga.
No tak widzicie, ta LeBlanc jest gównem, no. A! Run. Co ja chcę kupić teraz? Co ja chcę kupić? To se kupię.
Walczę o coś, ale zapomnę.
A!
Ach! Poszło!
Bohaterowie.
Skupienie!
Dwa trupy.
O kurwa, on mi zajebał. Aha. No dobra. Teraz jest mi smutno. A, kryty, kryty!
Oni.
To muszą kryty latać tak, że kurwa... Żeby się posrali, takie kryty muszą latać. sześć dziewięć Sivir wykruje. A jak? Nie wiem, po co to zrobiłem, ale wezmę sobie blue. <gasps> Ciągle mam problemy z maną, potrzebuję blue. Dziękuję. Z double buffem na pewno wiele zrobię. Idziemy na, na, na Barona? Ja bym zrobił Barona. Znaczy oni robią na pewno Barona, ale... A! Robi, zrobili! Zrobili! A ja się sfleszowałem w ścianę! O nie, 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 nie ma takich.
Został pokonany.
Fuck! Ej, miałem tarczę, dlaczego to ku mnie zabiło? Chyba że coś innego ściągnęło mi wcześniej tarczę. To jest możliwe. Ale jest nawet więcej niż możliwe. No dobra. <laughs> To jest... Powiedzmy G G. Aj, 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 jaki takie na żarty ludzie, no.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ten top był teraz nie wpieprzany. Ja też dobrze nie grałem, no co tutaj dużo nie mówić, grałem nawet bardzo źle, ponieważ... Znaczy, zrobiłem to specjalnie dla was, chciałem wam pokazać, jak nie grać Sivir, żeby się nie popełniali tych samych błędów. Także tak się nie gra Sivir. Widzicie, jak zrobicie wszystko, kompletnie wszystko, od początku do końca, odwrotnie niż ja, wtedy wygracie każdy mecz.
Zniszczono twoją wieżę.
Każdy.
Zniszczono
Musicie puszować na przykład swoje własne wieże. Wtedy się wygrywa.
Przeciwnik został seryjny.
Dobra, zarobił sku.
Udało ci się zabić wroga.
Ha, ha, ha. Wow, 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 wow.
Zniszczono.
Bam! Mam ochotę tą kurwę zatłuc. Tą LeBlanc.
Sojusznik pokonany.
Aaaa, Kha'Zix!
Zostaniesz pokonany.
Nie, to była, to była LeBlanc.
Koniec serii.
Ale podoba mi się, jak on tak ścina ich z tego ulta. Dobra, poddajmy się już.
Sojusznik pokonany.
Nie ma sensu.
Dwa trupy.
Ach, tak jak mówiłem, róbcie wszystko kompletnie odwrotnie i wygracie każdy mecz Sivir nam idzie. Sivir nam idzie taka. Zwłaszcza w Urfie. <laughs> Dobra, dzięki, na razie i cześć.